Dzień dobry. Minął kolejny tydzień pracy w Parlamencie Europejskim, w Brukseli tym razem. Jeszcze sesja w Strasburgu, potem jeszcze jeden tydzień w Brukseli i nareszcie wakacje. Myślę, że dla wielu z nas zasłużone. Czekamy już na nie z niecierpliwością. W tym tygodniu najważniejszymi tematami był raport dotyczący Palestyny oraz raport dotyczący pomocy humanitarnej, a właściwie innowacji w niesieniu pomocy humanitarnej w związku z ogromną liczbą osób, które takiej pomocy potrzebują. Ale wróćmy do Palestyny. Raport dotyczący sytuacji w Palestynie dotyczy zarówno mieszkańców Zachodniego Brzegu i Strefy Gazy. Część z nich mieszka w, nadal w obozach dla uchodźców, które zostały utworzone w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku, wtedy kiedy powstało państwo Izrael. Ten raport obejmuje również różne działania Izraela, które są przeciwne ludności palestyńskiej, ale obejmuje również działania Hamasu oraz innych grup, które są z kolei niebezpieczne dla istnienia Izraela. Ten raport jest bardzo trudny, ponieważ dotyczy współistnienia Izraela oraz Palestyny właściwie w jednym państwie. I ta y, wspólna egzystencja przynosi bardzo wiele wyzwań, bardzo wiele problemów do rozwiązania, które, jak domyślacie się, są y, trudne, ponieważ y, obie strony y, chciałyby jak najwięcej, obie strony również oskarżają się nawzajem o ingerencję w sprawy jednej lub drugiej strony. <clears throat> Uczestniczyłam w dyskusji dotyczącej tego raportu i postulowałam, żeby stworzyć taki raport dotyczący Izraela. I to byłoby sprawiedliwe. Niektórzy europosłowie są przeciwni temu raportowi, ponieważ są tam zawarte działania Izraela, które są niezgodne z praworządnością i z demokracją, z poszanowaniem tych, tych wartości. Natomiast Wiele osób chce jednak głosować za tym raportem. Zobaczymy, jaki będzie wynik w następnej sesji w Strasburgu, gdzie ten raport będzie głosowany. Natomiast następny raport, który dotyczy zagadnienia, jak zbudować jakieś innowacyjne metody w niesieniu pomocy humanitarnej, tak żeby objąć pomocą humanitarną jak największą ilość osób. Ta ilość osób, która potrzebuje pomocy humanitarnej ze względu na coraz więcej konfliktów, te konflikty również zaostrzają się, tak jak między innymi konflikt w Ukrainie, coraz większa ilość katastrof naturalnych, to wszystko powoduje, że osób, które potrzebują takiej pomocy, jest coraz więcej. Oczywiście chcę Wam powiedzieć, że pomoc humanitarna też nie może trwać zbyt długo. Jak najszybciej powinno się przejść do fazy odbudowy i pokoju, ale <clears throat> ten etap pomocy humanitarnej, dopóki trwają walki, dopóki trwa konflikt, no, jest czymś koniecznym. Omawialiśmy bardzo wiele kwestii w tym raporcie. Raport, który przedstawił europoseł Zorrinho, jest bardzo kompleksowy, właściwie obejmuje wszystkie problemy. No, niemniej też zauważam, że są takie aspekty, które może należałoby powiększyć albo w ogóle ująć w tym raporcie. Jednym z takich problemów jest udział mediów w różnego rodzaju konfliktach i w katastrofach naturalnych. Na pewno macie takie doświadczenie. W pierwszym momencie media informują o tym, co dzieje się z dnia na dzień, ale im dalej od danej wojny czy, czy katastrofy, problem z, z mediów znika. <clears throat> Natomiast zostają ludzie. Ludzie, którzy potrzebują pomocy. No taki jest nasz charakter, że jak jest coś w mediach, to chętnie to popieramy, pomagamy, a jak to znika i już nie jest w polu naszego widzenia, to wtedy yy, tej pomocy jest o wiele mniej. Więc zastanawialiśmy się, w jaki sposób zmienić udział mediów tak, żeby to nie media decydowały o tym, gdzie i komu pomagać, ale żeby decydowały o tym organizacje humanitarne lub instytucje, które mają dobre rozeznanie w terenie. <clears throat> <clears throat> To byłaby na pewno ogromna zmiana. Oczywiście media są potrzebne, ale powinny być wykorzystane w inny sposób. Jednym z tematów bardzo ważnych jest rozziew, który mamy pomiędzy środkami, które Unia Europejska ma na pomoc humanitarną, a potrzebami humanitarnymi, które przewyższają te kwoty, które Unia Europejska jest w stanie przeznaczać. W związku z tym zarówno Unia apeluje do państw członkowskich o zwiększenie środków na pomoc humanitarną, ale też musimy mieć świadomość tego, że Unia Europejska nie rozwiąże tych wszystkich problemów. Są jeszcze inne instytucje międzynarodowe, są też prywatni donorzy, więc jest nadzieja, że przynajmniej większą część tych potrzeb uda nam się zapełnić w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Nie będzie to łatwe, ale <clears throat> społeczność międzynarodowa musi się zmobilizować, tym bardziej, że fakt, że mamy do czynienia z zapomnianymi konfliktami, takimi jak w Sudanie, jak w Kongo, jak w Salwadorze, w wielu krajach Ameryki Łacińskiej, zapominamy o tym, że trwają tam konflikty, które dotykają przede wszystkim ludność cywilną, a zwłaszcza kobiety i dziewczynki. Wojna w Ukrainie skupiła naszą uwagę na tym regionie, ale nie możemy zapomnieć o tym, że również gdzie indziej są potrzeby i e, mamy obowiązek w ramach solidarności pomagać tym krajom. Będziemy dalej pracowali nad tym dokumentem. Tam znajdą się jeszcze rozwiązania dotyczące współpracy z organizacjami pozarządowymi, z, z Unią Europejską czy z innymi instytucjami. Będziemy śledzić ten raport i będę Wam opowiadała o tym, co dalej się w nim dzieje. Trzecim ważnym problemem są sankcje. Otóż w wielu krajach, gdzie toczą się konflikty, gdzie mamy do czynienia z katastrofami humanitarnymi, ale nawet i bez tych wydarzeń, łamane są prawa człowieka i również prześladowane są organizacje, które zajmują się czy to pomocą humanitarną, czy właśnie prawami człowieka, czy środowiskiem. Dochodzi nawet do zabójstw takich ludzi. No i Chcielibyśmy, żeby tego typu przestępstwa były karane, żeby również były sankcje nakładane na instytucje, które zagrażają zarówno prawom człowieka, organizacjom, które je promują i ich bronią, oraz za przeszkadzanie udzielaniu pomocy humanitarnej. Zresztą sama byłam świadkiem tego w wielu krajach i nigdy takie kraje nie ponosiły konsekwencji tego, że zabraniały pomagać ofiarom wojen, konfliktów czy katastrof naturalnych. Jak wiecie, nakładane są sankcje na różne kraje z różnych powodów, natomiast bardzo często obserwujemy zjawisko nieprzestrzegania sankcji. I chcielibyśmy, i to jest też poruszone w tym raporcie, żeby było to monitorowane, żeby fakt, że są nałożone sankcje, dawały nam pewność, że pewne produkty nie są sprzedawane w pewnych krajach, albo <clears throat> również produkty z krajów, które tak jak Rosja są agresorem, nie są kupowane w naszych krajach. To jest bardzo istotne, bo jest to bardzo dobry nacisk ekonomiczny, ale również polityczny na kraje, które dokonują agresji na innych krajach. Przed nami bardzo wiele pracy, ale jest to praca bardzo interesująca i mam nadzieję, że będzie miała pozytywny wpływ na udzielanie pomocy, na skuteczne udzielanie pomocy w bardzo wielu krajach. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Życzę Wam miłego końca tygodnia. No i spotykamy się po sesji w Strasburgu, na której na pewno będzie bardzo dużo się działo.